Cześć. Trzy lata temu prosiłem Was o pomoc przy nagrywaniu filmu dokumentalnego o Paragwaju.
No i trzeba pieniędzy. Ile? sto? dwieście? trzysta?
Ile? trzysta dolarów?
No.
Ochujałeś. Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Tysiąc. Ja myślę, że tysiąc dolarów damy radę coś z tym zrobić.
I rzeczywiście odpowiedzieliście hojnością i bardzo szybko udało się zebrać wspomniany tysiąc dolarów. Co potem się stało z tymi pieniędzmi? Rzeczywiście udało się nagrać pełnometrażowy film dokumentalny Soy Paraguayo, czyli Jestem Paragwajczykiem, a do tego krótkometrażowy materiał El Grano que Divide, czyli Ziarno niezgody. Film Soy Paraguayo został zaprezentowany na kilkunastu pokazach, powiedzmy sobie terenowych w Argentynie, w domach kultury, w szkołach, na uniwersytetach, a swoją premierę, powiedzmy sobie oficjalną, miał we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli dwa lata temu, na festiwalu filmowym, dwudziestym ósmym Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Asunción. A potem został jeszcze zaprezentowany na innych festiwalach w Ekwadorze, w Meksyku i na dwóch innych wydarzeniach w samym Paragwaju. Podobnie materiał El Grano que Divide pojechał sobie do Kolumbii, do Peru, do Indii i trzy razy został wyświetlany na festiwalach w Argentynie. Nawet paragwajska telewizja publiczna zaprezentowała film Soy Paraguayo. I nie mówię o tym, żeby, nie wiem, powiedzieć, że to jest jakiś, że te filmy to jest jakiś y, szczyt sztuki filmowej. Chodzi mi bardziej o to, że fakt zaprezentowania tych filmów na festiwalach jakby pokazuje, że tematyka, jaką te filmy poruszają, jest istotna. O jakiej tematyce mowa? O nierównościach społecznych, o konflikcie wokół soi transgenicznej i, i agrochemii stosowanej do, do jej uprawy, a do tego dochodzi deforestacja, walka o ziemię, o dostęp do ziemi i inne problemy, które dotyczą tak Paragwaju, jak i wielu innych e, krajów Ameryki Łacińskiej. Ktoś mógłby się zapytać, po co tworzyć tego typu materiały? Wydaje mi się, że film dokumentalny, szczególnie taki, w którym mamy kontakt wzrokowy z drugim człowiekiem, mają moc, której nie mają ani filmy fabularne, ani reportaż prasowy czy reportaż literacki, bo właśnie możemy wytworzyć ten, ten, ten kontakt, ten związek z drugą osobą. Ta osoba tłumaczy nam, opowiada o swojej rzeczywistości i możemy nie tylko zrozumieć ten problem, problem tej osoby intelektualnie, ale możemy go poczuć.
Możemy doświadczyć problemu drugiej osoby, doświadczyć bólu drugiej osoby. I wydaje mi się, że poznanie, głębsze poznanie dokonuje się właśnie za pośrednictwem y, doświadczenia, a nie intelektu. I jak już poznamy właśnie tą, tą rzeczywistość, te trudne rzeczywistości, te problemy, problemy i radości innych, łatwiej nam będzie zorganizować świat w sposób nieco bardziej sprawiedliwy niż do tej pory. Tym bardziej cieszy mnie, że oprócz tych festiwali, po wyrzuceniu filmu do internetu, materiał Soy Paraguayo zobaczyło około sto tysięcy internautów, z czego około dziesięć procent, czyli dziesięć tysięcy, zobaczyło cały film. I ja wiem, że dowolny youtuber ma sto razy więcej wyświetleń, ale cieszy mnie, że właśnie mogłem pokazać dziesięciu tysiącom ludzi problemy pani Florindy czy innych Paragwajczyków, którzy nigdy nie mają prawa głosu.
Mache qonaqtayen aj.
Rok temu za pośrednictwem portalu Patronite poprosiłem Was o wsparcie przy realizacji drugiego projektu dokumentalnego, tym razem o Argentynie, i udało się zebrać przy Waszej pomocy ponad sześćdziesiąt wywiadów. Istnieją ambitne plany nie tylko edycji filmu pełnometrażowego, ale i jednego, dwóch, trzech projektów dodatkowych, krótszych. Pierwsze takie projekty już powstały zresztą. Jeden dotyczy rapera z etni Qom Tonole Caselina, drugi pana Rubena, który chodzi po górach i szuka strzał, znaczy grotów strzał sprzed stuleci. Trzeci, nad którym właśnie tutaj zaczynam pracować, będzie dotyczył pana Sebastiana, który mm, pilnuje opuszczonego gospodarstwa y, pośród stepów prowincji Santa Cruz. Mam też pomysł na realizację dokumentu dotyczącego sytuacji dostępu do ziemi w Patagonii. W Patagonii, czyli w tym wielkim regionie wielkich przestrzeni posiadanych przez niewielką liczbę osób. A następnie, no, wreszcie trzeba będzie wyedytować ten film pełnometrażowy dotyczący tożsamości, który będzie fascynujący. Naprawdę są świetne wywiady i, i będzie świetny materiał. Także to może chwilę potrwać. Może dwa trzy lata. Ale się nie zawiedziecie. A w międzyczasie na pewno będą tworzone inne, mniejsze projekty, takie jak Radio Argentyna, podcast, który, który pojawił się w zeszłym roku. W tym roku to będzie jakiś podcast chyba. W każdym razie zapraszam Was na portal Patronite i profil Fizyk w Argentynie, Fizyk w Argentynie albo Wojciech Ganczarek, tak się nazywam, więc mnie tam znajdziecie i możecie wesprzeć kolejne działania.
Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za wsparcie.
En frías la chacarera.